Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pokrowcach na przyczepy kempingowe i kampery. A oprócz tego parę innych jeszcze detali. Zapraszam na film. Słuchajcie, tak jak mówiłem na początku, dzisiaj porozmawiamy sobie o pokrowcach i nie tylko. A dlaczego? Ponieważ kończy się sezon kempingowy, zbliża się jesień, zima i warto byłoby wasze pojazdy zabezpieczyć przed śniegiem, brudem, kurzem, liśćmi, czym tam jeszcze może być zagrożony wasz lakier na kamperach i nie tylko. Słuchajcie, mam tutaj dla Was i pokrowce na przyczepy kempingowe i na kampery, ale nie na wszystkie niestety kampery. Generalnie te kampery, które mają taki nawis z przodu sypialniany nad kabiną, no te niestety tutaj mogą mieć problem, żeby się jakoś spokojnie zmieścić do tego typu pokrowca, to raczej innego typu kampery wchodzą w grę. Spójrzcie sobie, o tak z boczku, to jest takim normalnym jakby przodem. Mam nadzieję, że to będzie widać na tym zdjęciu lepiej. Dobra. Teraz, cóż to są za pokrowce? Pokrowce są zrobione z materiału o gramaturze 160 gram na metr kwadratowy, także dosyć solidnego materiału, czterowarstwowego. I teraz tak, pierwsze dwie warstwy są to warstwy wodoodporne, nie przepuszczające wody do wnętrza. Trzecia warstwa jest to warstwa z microporami, która umożliwia odparowywanie wody, wilgoci spod plandeki. I czwarta, ostatnia warstwa najbliżej lakieru jest to warstwa taka podkładowa, bardzo miękka, powodująca zmniejszenie możliwości zarysowania samego lakieru. Też przepuszczalna, powietrze przez nią spokojnie może cyrkulować. I teraz mamy te pokrowce w bardzo, bardzo wielu możliwych rozmiarach. Wszystkie te rozmiary znajdziecie u nas na stronce szopeneria.pl, także wejdźcie, sprawdźcie, czy wasz kamper, czy też przyczepa kempingowa będzie mieścić się w nasze pokrowce. Myślę, że coś sobie na pewno znajdziecie i dobierzecie. Chcę Wam tutaj teraz pokazać mniej więcej, jak ten materiał wygląda z bliska i jakie feature'y, nazwijmy to, mają te pokrowce. Najfajniejszą cechą, że tak powiem, tych pokrowców jest możliwość odpięcia sobie, tak jak tutaj widzicie na zdjęciu z boku, całego jednego boku i możliwość dostępu do waszej przyczepy czy też kampera bez konieczności zdejmowania całego tego pokrowca z pojazdu. Także jest to bardzo fajne, kiedy potrzebujecie wejść, coś wnieść, wynieść, posprzątać, nie wiem. A już macie położony pokrowiec, więc nie musicie go zdejmować, tylko bzyk, dwa zameczki i można już mieć dostęp do danej burty.
To jest jedna z funkcjonalności. Kolejna jest taką, że od dołu cały pokrowiec jest zaopatrzony w taką gumę, która umożliwia ładne dopasowanie do kształtu tej przyczepy czy też kampera i uniemożliwia podrywanie całej tej plandeki przez wiatr, co znacznie wydłuża jej żywotność. Kolejną rzeczą, te plandeki są dostarczane w workach, takich, kiedy już się pozbędziecie kartona, żeby Wam to jakoś wygodniej było umieścić gdzieś tam w garażu czy gdzieś, są w takich fajnych właśnie workach do składowania jakby w trakcie sezonu kempingowego, kiedy nie jest ten produkt rozłożony na przyczepie. Dobra, teraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda z bliska ten materiał. Oczywiście całej tej nie będę rozkładał, bo no, mija się to trochę z celem w tym moim małym studiu, ale jednak chcę Wam pokazać, jak ten materiał się mniej więcej zachowuje, jak on wygląda z bliska. Spójrzcie tutaj na ten materiał, on wygląda mniej więcej w ten sposób. Tu Wam pokażę, o, pod światło, tak widać tutaj, nie wiem, czy widać to, czy nie widać. Generalnie w miejscach tych, nazwijmy to, dziurek, on jest tam zgrzewany. Także jest jakby troszkę cieńszy, ale nie jest na wylot to. Także nie myślcie sobie, że to jest takie dziurkowane. Tak jak mówiłem, materiał jest odporny na promieniowanie UV, na wodę, na warunki ogólnie zewnętrzne, także dosyć, dosyć mocny i miękki. Spójrzcie, jak on się ładnie, łatwo układa. Generalnie ja Wam pokazuję worek, bo sam pokrowiec jest wewnątrz tego worka, ale jest uszyty dokładnie z tego samego materiału. Oprócz tego worka, no i wiadomo, samej plandeki, nazwijmy to, dostajecie jeszcze taką fajną, samoprzylepną, dużą łatę. Można ją sobie podzielić na mniejsze fragmenty, jeśli potrzebujecie mniejszych. Gdyby się coś podarło, zawsze sobie można to zakleić. No i oczywiście instrukcja obsługi, jak to Unia Europejska wymaga do wszystkiego instrukcję. <laughs> No i tyle w sumie, co chciałem Wam powiedzieć. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że ten krótki filmik troszeczkę Wam rozjaśnił temat przykryć tych kamperów i przyczep. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie nam w komentarzach. Dajcie łapkę, jeśli filmik Wam się podobał. No i oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco, wrzućcie sobie suba. Najlepiej z dzwoneczkiem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!